Left alone, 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 left alone. Cannot swallow blue felt brow. More than that, my sleep is wild. All I need is softened bones, breathing sorrow.
Cześć, z tej strony Kaps i witam was bardzo serdecznie z gry Don't Starve. Dzisiaj zaczynamy z Gollumem. I na początek warto by powiedzieć, kiedy ta seria będzie się pojawiała na moim kanale. Otóż będzie ona pojawiała się co środę, w sensie co drugi tydzień, bo jak pewnie wiecie, w środę jest też The Sims 1. I ta seria będzie się pojawiała na zmianę, czyli raz The Sims 1, raz Don't Starve. Mam nadzieję, że tak będzie wam pasowało. To też widzę krzemyk, będziemy się tam musieli wybrać, o ile tutaj czegoś nie znajdziemy po drodze. Dobra, ale najpierw trzeba zadbać o jedzonko. Z tego co pamiętam, Gollum chyba nie może jeść warzyw. Albo może jeść warzywa, tylko że one mu pogarszają tutaj psychikę i chyba zdrowie. Więc nie warto jeść warzywa, warto jeść mięsko i na przykład rybki. Także szybko będziemy się musieli zaopatrzyć w coś, co nam to da. A i chciałem ubić motylka, mi się nie udało. Oczywiście porządek w ekwipunku musi być. <laughs> To jest tak w zasadzie podstawa. Dobra, zróbmy sobie siekierę i już na dobry początek zetnijmy drzewo. Od czegoś trzeba zacząć, co nie? Wiecie, prawdziwy mężczyzna musi w swoim życiu zrobić trzy rzeczy. Spłodzić syna, posadzić drzewo i zbudować dom. My właśnie zrobiliśmy tą jedną rzecz. No zobaczymy, jak będzie z resztą. <laughs> Może się uda. <laughs> Przekonamy się. Dobra, zbierzmy trochę więcej tego drewna, bo nam się przyda na noc. Aj. Ogółem dzisiaj właśnie uruchomiłem sobie Don't Starve'a i przeglądałem modyfikacje. I jedna z nich mnie bardzo zaskoczyła, bardzo zaciekawiła, gdyż jest to tak jak gdyby nowa wersja modyfikacji Always On Status. Dokładnie nie pamiętam, jak się nazywała, ale myślę, że dam wam nazwy wszystkich modyfikacji w opisie tego filmu. Tak będzie mi też łatwiej i tak wam będzie też łatwiej po prostu to wyszukać, bo będziecie mieli dostęp do wszystkiego. O, tu też mam jedną rzecz, ale to niech ona sobie tutaj na razie leży, co nie? Nie będziemy jej przecież nosić bez... No, nie będziemy jej nosić, bo po co?
Dobra, i na razie nam bardzo fajnie idzie. O, dobra, zasadźmy te drzewa, nie nośmy tych szyszek. Bo po co? Trzeba by się było zainteresować jakimiś pułapkami na króliki, żeby mieć w razie czego później trochę mięsa. Już na samym początku trzeba o tym myśleć, bo tak jak mówiłem, Gollum jest tą postacią, która za bardzo warzyw i owoców nie lubi. Także musimy mu zadbać o jedzenie sami. Ja chciałem ubić tego motyla, ale coś mi się nie udaje, no. Aj. A może tego? No dobra, nie bijmy się z motylami. No właśnie on sobie tak teraz stanął, no. W powietrzu, co prawda, ale... Można uznać, że stanął, co nie? <laughs> Dobra, jeszcze jedno drzewko. I pójdziemy odkrywać inne tereny. Okej, zasadźmy tutaj. O, pięknie. Będziemy mieli co jeść. Chociaż Gollum chyba też nie może jeść motyli, no ale cóż. Mus nie mus, rada nie rada, trzeba będzie to zjeść. Jeżeli przyjdzie taki czas, że będziemy bardzo głodni. Ale fajna muzyczka, właśnie pobrałem sobie też modyfikację na zmienioną muzyczkę wieczory i noce. I bardzo, bardzo jest fajna. Jeszcze powiem wam szczerze, że jej nie przesłuchałem wcześniej, ale podoba mi się. Ogółem powiem wam, że bardzo miło jest wrócić do Don't Starve'a po tak długiej przerwie. Ci, którzy siedzą u mnie na live'ach i oglądają, w sensie tak mają ze mną kontakt też poza YouTube'em, wiedzą, że już długo właśnie nie grałem w Don't Starve'a, po prostu mi się ta gra znudziła. Ale naprawdę jest bardzo miło wrócić. To jest bardzo, bardzo fajna sprawa. Dobra, zbierzmy te kamyszki. O, mamy tutaj nawet złoto, jest superowo. Bardzo nam się fajny świat trafił, taki na początek idealnie.
Zaraz sobie rozłożymy ognisko obok tego złota, żebyśmy mogli... O, tutaj jest dziura, jutro przez nią sobie przeskoczymy. Tam są bagna? Nie, tak mi się wydawało tylko. Jutro sobie przez nią przeskoczymy, a potem... No, a potem zobaczymy. Póki co jednak obóz. Ognisko w zasadzie. To jest najważniejsze. O. A tego to ja nie widziałem. <laughs> To jest chyba coś z modyfikacji. Też sobie właśnie zainstalowałem modyfikację dodającą kilka itemów. To jest modyfikacja od default takiego użytkownika. Polecam. O, już się muzyka zmieniła teraz. Naprawdę bardzo fajnie. Dobra, nie ryzykujmy z tymi motylami. Przygotujmy sobie rybki. W sumie to Gollumie może zjeść nawet surowe, ale dobra, nie będzie tak. I zróbmy sobie wianuszek. Ach, jak on pięknie teraz wygląda. Normalnie cudownie. Dobra, jagódki też sobie przygotujmy. No i to też sobie przygotujmy. I ułóżmy sobie to w taki sposób. Nasionka spróbuj zjeść. O, już ci teraz nie szkodzą te warzywa i owoce. A nie, jednak ci szkodzą, dobra. <laughs> Czyli nasionka można jeść, innych rzeczy ni hu hu. I teraz czekamy na dzień. Miejmy nadzieję, że szybko nadejdzie. Już tam widzę, że niewiele zostało czasu. To jest jakieś drzewko. No i już je zgubiłem, no. W ogóle zobaczmy sobie, jak wygląda nasza mapa. O. Mówię, skoczymy zaraz do tej dziury. Przynajmniej sobie zobaczymy, jak tam wygląda po drugiej stronie. Mam nadzieję, że nie trafimy gdzieś na bagna. Chociaż moglibyśmy, bo to by nam trochę też ułatwiło sprawę związaną z tym, żebyśmy może zdobyli kolec macki albo jakieś pożywienie, w tym ryby z mermów. Tak, dobrze mówię, mermów. Okej, tutaj mam jeszcze wejście do jaskini. Zbijmy je sobie. Tak na przyszłość. Popodnośmy, co z niego wypadło. Jeszcze możemy sobie zbić to złotko tutaj.
Bardzo, bardzo fajnie, już mamy teraz na maszynę nauki. No i skaczemy. Zobaczmy, co się kryje po drugiej stronie tunelu robaka. Gdzie jesteśmy? Wow, jesteśmy bardzo, bardzo daleko. Ale dobra, przeszukajmy tutaj, co nam tutaj dają. A nuż coś fajnego będzie. Zero dziur królików, no normalnie nie wierzę. Jak my mamy sobie tutaj zadbać o pożywienie? Trzeba będzie jak najszybciej robić obóz. Jakikolwiek. A jak zjemy sobie te motylki? Aha, też nam maleje. Ach, tutaj są w ogóle morsy. Oj, no dobra, <laughs> powiedzmy, że to się opłacało. Trzeba trochę pozbierać teraz kwiatuszków. Bo mamy malutką tragedię. Dobra, zbijmy sobie drzewo i pójdziemy w ten las tutaj po lewej. Zobaczymy, co tam dają. Dobra, idziemy. Tutaj łatwo zrobić pożar. <laughs> A wolałbym go unikać w takich miejscach. Fajnie by było, jakbyśmy trafili gdzieś na świnki. O, to możemy sobie zjeść bez żadnych problemów. O, i tutaj są pająki. To pięknie. Aj. Właśnie mięsko potwora też możemy sobie zjeść. Aj! Dobra, mamy kilof jeszcze. O! Pięknie. No, pięknie. Mięsko potwora jest bardzo, bardzo opłacalne, bo podnosi nam i zdrowie, i tutaj jedzenie. Więc naprawdę opłaca się nam zabijać pająki jako Gollum. W sumie się nie dziwię, bo tak w zasadzie to jest jedyne pożywienie, jakie on mógł jeść w tej swojej jaskini. Pozdrawiam tych, którzy oglądali Władcę Pierścieni albo Hobbita.
Wiecie co? Rozłóżmy sobie tutaj w ogóle maszynę nauki. I tak tutaj spędzimy pewnie noc. Będziemy czekali, aż te króliki się złapią. Może akurat. I zróbmy sobie tutaj plecak. O, pięknie. Teraz możemy trochę tutaj sobie uporządkować. Powiedzmy to. I możemy sobie pozbierać trochę więcej trawy. O, tutaj też jest tam. No i tak musimy chyba zebrać teraz jeden. O właśnie. No, tutaj sobie założymy kilka pułapek. I w taki sposób będziemy też próbowali zdobyć pożywienie. Mam nadzieję, że coś nam się tutaj złapie. Okej, zaczyna się powoli robić noc. Dobra, idźmy tam, gdzie mieliśmy sobie założyć ten obóz. Na razie nam się nic nie złapało, co nie? Ach. Dobra, za to możemy sobie rozłożyć ognisko. I trochę tutaj posiedzieć. Możemy sobie zrobić łopatę, zróbmy ją. Zróbmy też siekierę, bo już nam się skończyła. A na pewno nam się przyda. Tutaj są jakieś struktury, tutaj... Już mi się trochę pozapominało tego Don't Starve'a. <laughs> Ale myślę, że szybko go odkryję na nowo. To nam się przyda, bo tak w zasadzie... No, coś do walki zawsze nam się przyda. Moim zdaniem. A to jest akurat bardzo tanie, więc możemy to już teraz, na tym etapie gry sobie zrobić. I w razie czego używać. Dobra, pozbierajmy jeszcze okoliczne trawy. Zawsze to coś. Trawa właśnie nam się bardzo, bardzo przyda na te pułapki na króliki. Dobra, i wracamy do obozu.
No, wolałem tak, co nie? <laughs> Bo mimo wszystko się bałem, że już nie zdążę. Trzeba zebrać w ogóle drewno rano. A to? O, to też jest ok. To też możemy jeść, więc jest całkiem, całkiem spoko. Tutaj są nasionka, nasionka też sobie zjedzmy. Już jesteśmy na pełni. No, poza zdrowiem. I poza psychiką. Ale to się da szybko nadrobić. W ogóle musimy ściąć sobie kilka drzew. Drzewa są tutaj. Fajnie. Tutaj myślę, że dojdziemy... Może tutaj dojdziemy faktycznie. O ile nie będzie jakiegoś oceanu pomiędzy. No zobaczymy. I w takim razie czekamy teraz na dzień. Przygotujmy sobie w ogóle te jagódki. Gotowe. I mówię, wybierzemy się trochę na drzewa, a później sprawdzimy te pułapki. I być może wyruszymy gdzieś dalej jeszcze. Zobaczymy. Tylko najpierw musi minąć noc. Tutaj są w ogóle świetliki. Świetliki nam się przydadzą później, jak będziemy chcieli pójść do jaskiń. Dobra. Także teraz poszukajmy. O, już mamy pierwsze duże drzewo. Mam nadzieję, że nie wyjdzie z niego drzewiec. <laughs> Chociaż kto wie. Okej, już możemy właśnie wykopać pieniek. Dobra, teraz tym się trzeba zająć. Podobno jest modyfikacja, która właśnie przyspiesza takie żmudne czynności w Don't Starve'ie, ale jakoś nigdy nie byłem do niej przekonany. Moim zdaniem trzeba w tej grze trochę poczuć takiego, wiecie, klimatu survivalu, czyli że nic nie ma za darmo, że na wszystko trzeba sobie zapracować i na wszystko trzeba trochę poczekać. Ale może kiedyś się do niej przekonam i może kiedyś z niej skorzystam. To się też okaże. Musiałbym ją lepiej poznać. <laughs> W ogóle tam coś jest. Zaraz tam pójdziemy zobaczyć. Aj, nie chcę tego wykopać. Okej. Aha, tutaj mamy totalnie normalne drzewo. No dobra, zostawmy to na razie. Przydałoby nam się kilka kwiatków, aby zrobić parasolkę.
Wiecie, lepiej zrobić parasolkę niż moknąć, co nie? Tutaj powinny być gdzieś kwiatki, więc spróbujmy je teraz znaleźć. A jeszcze niedawno pamiętam, jak wyrzuciłem chyba ze 4 kwiatki. O właśnie, tutaj są! <laughs> Jej! No właśnie, 4 kwiatki, a my chyba na parasolkę potrzebujemy 6, z tego co pamiętam. Tak, 6 kwiatków. Czyli jeszcze 2. To jest 1. Marchewka. 2. I możemy sobie zrobić parasolkę. Superowo. Zjedzmy nasionka. I pozbierajmy jeszcze tutaj, co nam matka natura chce ofiarować. Albo nie, dobra. Nie zbierajmy tego drzewa teraz. Parasolkę nadal trzymaj. I zbliżmy się w stronę obozu. Przynajmniej takiego obozu polowego. <laughs> Oj, gdzie on był? On był tam na górze. A te pająki już się odrodziły. Byśmy mogli je tutaj trochę potrykać znowu? Tak, już są. Oj. Źle podszedłem, dobra. A za to mamy 2 mięska potwora, więc jest całkiem, całkiem fajnie. Udała nam się ta wyprawa na pająki z naszą nową bronią. Z tym, że ona się bardzo szybko kończy z tego, co już widzę. Więc będziemy musieli ją albo oszczędzać, albo tworzyć sobie co chwila nową. Ale ona chyba nie była droga. No, przecież to jest... O, to jest bardzo tanie. Ale skuteczne i mi się podoba. Dobra, pozbierajmy sobie te króliki. Na razie niech one sobie tak siedzą. I jeszcze zróbmy sobie jedną pułapkę tutaj gdzieś. Dobra, który do tej dziury? No coś mi się zgubił królik tu, do tej dziury. O, pięknie. <laughs> Ja już jestem zadowolony, mam 4 króliki. Przeżyjemy. I serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, to zostawcie komentarze. Do usłyszenia, no i cześć. Mam nadzieję, że chcecie więcej Don't Starve'a.